Siemanko wszystkim, z tej strony mister Cinek S. Dzisiaj już jest trzeci odcinek z serii jeden osiem jeden Minecraft. A więc okej. Jak widzicie, mam tutaj moją, moją piękną krainę. Tutaj już jakieś drzewko sobie posadziłem, niech sobie rosną, bo tutaj strasznie pusto, szczerze mówiąc. Tak jakiś biom mi się tutaj udał. Górzysty, bez ani jednego drzewka, szczerze mówiąc. No okej, tutaj jest mój domek. Większość może go pamięta. Tutaj już troszkę bardziej ulepszony, że tak powiem. Zaczyna się już coś dziać. Dach już tutaj pomału ze szkła się tworzy. Tutaj normalny taki będzie. Jeszcze potem ze schodków poukładam, żeby to ładnie wyglądało. I cóż jeszcze? No nazbierałem troszkę surowców. Mam jeszcze jakiegoś tutaj żelazo, ale w ogóle nic nie przepalałem, żeby nie korzystać podczas, yy, podczas jak sobie grałem bez nagrywania, że tak powiem. No okej, a więc mamy też jeden problem, bo w ogóle nie mamy yy, węgla i nie mogę na przykład skończyć już tutaj mojego daszku ze szkła. Więc udajmy się najpierw do jakiejś kopalni. Z tego co ja wiem, to tam znajduje się jakaś kopalnia, czy coś podobnego. To już jest trzeci odcinek, czas bardzo szybko leci, ale pomału nam się wszystko tutaj ładnie ogarnia. Wtedy już pomyślę od jaką, nad jakąś farmą i tym podobnymi rzeczami. Tak, jak tutaj wam mówiłem, znajduje się otóż takie coś dosyć ciekawe. Myślę, że tu jakaś kopalnia się znajdzie. Jeśli nawet nie, to na ścianie widziałem... U, e, tak, o właśnie tutaj jest ta kopalnia. A i mamy też węgiel, więc problemu nie widzę. O, jajko, fajnie. Żelazo mamy, też bardzo fajnie. Wszystkie surowce nam są potrzebne na początku, jak zawsze. Żelazo dużo jest, cieszy mnie to bardzo. Okej, tam już nie ma. Trzeba będzie zmienić wreszcie set na jakiś, o właśnie, ogarnięty z żelaza. Tutaj mamy jeszcze dużo węgla, co mi jest bardzo zaraz potrzebne, bo dużo przepalam. Z tego co wiem, w tej wersji chyba nie da się robić węgla drzewnego. Chociaż nie wiem nawet, nie wiem nawet. Okej, mamy tutaj węgiel. Jak na razie wszystko ładnie idzie. Mam też jedną pochodnię, no zaszalejemy, wejdziemy do tej jaskini na dwa centymetry. O, no tak, już mnie tutaj mopki atakują. Pal się, chłopie. Ała, musiałeś mnie jeszcze uderzyć, ty niegrzeczny szkielecie. Ale tam ciemność, trochę boję tam wejść nawet. Okej, no to tłuczemy kamienia i dobieramy się do węgla.
Bardzo ciekawy odcinek. Wydobywanie węgla. Okej, no tyle nam wystarczy tego węgla, poza tym już więcej tutaj nie ma. Oj, jak tu ciemno. O! Nie no, chłopaki, spokojnie. Tylko mnie nie zabijcie czasem, bo się zdenerwuję na was. Kączka mostna. Mączka kostna, żartuję. Okej. W sumie mam już węgla, no więc mogę się zapuścić też dalej. Zaraz sobie tutaj szybko patyczki jakieś ogarnę. I możemy iść zobaczyć, co tam jest dalej. Może jakiś spawner nam się uda, czy czymś coś podobnego. Powiem, że nawet dosyć sporo, spora jest ta jaskinia. O, żelazo już mamy. Szkieleta słyszę i już teraz widzę. Niemiły szkielet. No nie bij mnie. Okej. Nawet trochę strzał mi się nazbierało. Tu jakieś żelazo sobie leży, więc... Co jest grane? Nie ogarniam, co się stało, no ale dobra. Co my tu mamy? Mamy tutaj wyjście do góry, co mi się szczerze mało co podoba. Myślałem, że to będzie jakaś olbrzymia jaskinia czy coś. To okazało się, że to taka malutka jest. No ale to nic. Może wypłyniemy z drugiej strony, będzie coś ciekawego. A teraz muszę walczyć z tą wodą, jak ja tego nie lubię. Co śmieszne by było jeszcze to, gdybym się tutaj utopił, bo widzę, że jest dosyć głęboko. Ale jak owca pływa, no to... A, i tutaj widać nasz piękny domek. Gdzie ja jestem? Aha, tutaj jest pustynia, no okej, byłem tutaj pomiędzy odcinkiem, żeby troszkę sobie mm, nazbierać y, tego piasku. Tutaj mamy jakieś oczka wodne, żeby tak to nazwę. Kraina jest, szczerze mówiąc, bardzo fajna. Dosyć duża. Są tu jeszcze jakieś jaskinie? Chyba nie ma. Ale to nic, przejdziemy się, zobaczymy, co tam jest. Tam naprawdę się fajne też krajobrazy zapowiadają. Okej, wracamy tak, jak my przyszliśmy. Co tutaj mamy? Tam jest jakiś chicken. To, to, tutaj nasza jaskinia. Tutaj jest tylko... Tak, tutaj co my byliśmy przedtem. No okej, teraz wyspinamy się jakoś na górę i zaczniemy kończyć nasz domek. Już szczerze mówiąc zostało nam bardzo niewiele i będziemy mogli się zabierać za farmę. Na razie to będzie zwykła, taka prosta farma, nieautomatyczna.
No okej, już prawie doszliśmy tutaj. Na razie ten domek tak średnio mi się podoba, no ale to się wszystko ładnie wykończy i będzie całkiem fajnie. Owca skacze z radości. No okej, już jesteśmy w domku. Wszystko happy. Nic nas nie zjadło nawet. Co mnie cieszy. Co ja tu jeszcze mam? Aha, jajka pochowam sobie i takie zbędne przedmioty. Wezmę sobie to. A, piasek sobie wezmę. Połowę piasku. Więcej chyba nam nie będzie potrzebne. I przepalamy. Dobrze, a ja może s-, wyspinam się jakoś tam na dach. Tylko zrobię jeszcze nam schodki, bo nam będą bardzo potrzebne. Okej. Powinno nam tyle wystarczyć. Tak na start przynajmniej, żeby coś zacząć tam przy budowie. E, zrobię sobie jakieś tutaj piękne, dyrtowe wejście do góry. Tylko tak nie chciałbym sobie tutaj zniszczyć mojej trawki pięknej. Więc sobie z boku tu jakoś zrobię wejście. No okej, może być takie. Tutaj sobie ładnie to obuduję. Tak, spadłem. Mistrz parkura i w ogóle. Tak, chciałem to sobie obudować, żeby to jakoś wyglądało przynajmniej, a nie. No, coś takiego mniej więcej. Jeszcze z tej strony sobie podokańczam. Tam nam się prawie przepali już żelazo. Nie żelazo, tylko szkło. Ja to mam z tym spadaniem cały czas, tylko spadam. No i pięknie jeszcze nam się tutaj noc robi, co mnie też mało cieszy. No ale to nic. Za ten czas prześpimy się. Ok, jeszcze spać nie możemy, więc szkło trochę już mamy. No już niedużo nam brakuje, żeby skończyć nasz dach, żeby nam nic tutaj nie weszło. Ostatnio podczas nocy, no to miałem tutaj kilka zombiaków, że tak powiem, które nie dawały mi spać na dodatek, więc miałem mały ludzki problem. Ok, poczekajmy sobie jeszcze chwilkę. Mam już tutaj szkło. No i jest całkiem fajnie. Schowam sobie to. A to sobie podmienię na żelazo, niech się nam przepala ładnie. Jak widzimy, już jest całkiem ciemno prawie, więc prześpijmy się.
Wow. Szkieleton? O, no fajnie, chłopie. Jeszcze sobie zniszczyłem pochodnie przez ciebie. Nieładnie tak wpadać do mnie w nocy. To chyba przez to, że mam tutaj dach dziurawy. No ale to nic, dach zaraz sobie ogarnę ładnie. I może wtedy prześpimy się spokojnie. Okej, tutaj sobie tak zatkam już. I tak moja budowla nie jest zbytnio wielka, ale nie trzeba mi w sumie innej. Jeszcze sobie jakoś to porozświetlam, żeby tu nic mi się nie spawnowało, bo tutaj jest troszkę ciemno. Raz, dwa, trzy, cztery. Jeszcze tutaj. No i całkiem przyjemnie się stało teraz. Schowam sobie pochodnie. I okej, idziemy spać. Może teraz nam się uda i nic nam nie przeszkodzi. Really? E, ktoś mi powie, czemu właśnie tak się dzieje? No dobrze, no to się nie wyśpimy dzisiaj. Za to sobie coś muszę zjeść, bo jestem bardzo już głodny. Mam tutaj upieczonego kurczaka. Szczerze mi mówiąc, to mi się niezbyt podoba, że nie mogę się przespać, bo ciągle mi się coś respi koło mnie. Nie wiem, co właśnie zrobić mam. A, teraz nam się nawet udało. No to idziemy pracować, prawda? Mam jeszcze coś z schodków? piętnaście. No to spokojnie możemy zaczynać naszą dalszą budowę. Teraz sobie tutaj wejść nie mogę, ale zaraz sobie poradzę. Tutaj nam będą potrzebne półpłytki, żeby to jakoś ładnie wyglądało. Okej, tutaj tak. No, będzie całkiem fajnie. Zaraz jeszcze sobie dorobię tego, żeby to ładnie też wyglądało. I żeby mi nie brakowało. Okej, tutaj sobie zeskoczę. Poprawię sobie schodki na razie, takie prymitywne na górę. I co teraz? Co teraz? Potrzeba mi więcej drewna na pewno. Crafting jest tutaj. Nie mogę się przyzwyczaić, bo dawniej miałem w drugim miejscu. Tylko sobie przeniosłem. Myślę, że tyle nam wystarczy tego. Schodków będzie nam jednak dużo więcej potrzeba.
Okej, już mamy dwadzieścia, no to możemy dalej iść na górę, żeby coś tam pobudować. O, no całkiem będzie fajnie teraz. E, jakby to jeszcze tutaj, a tutaj dam normalnie tak i chyba cały blok tutaj raczej dam, bo to tak będzie dziwnie trochę wyglądało. Może być? Moim zdaniem może. Nie wiem, jak tam wam się podoba, ale według mnie głównie tutaj będzie prostota w tym domku wykonania. Dopiero e, w następnych odcinkach, już tak gdzieś powiem, po dwudziestym, już jakieś może ekstremalne budynki pojawią się. Pod moim pierwszym filmikiem już coraz więcej zaczyna się robić wyświetleń. Z tego bardzo się cieszę. Czym więcej, tym lepiej, że tak powiem. Wtedy mam więcej e, ochoty, żeby nagrywać. Szczerze mówiąc, czasem e, tracę ją. No okej. Tutaj skończyliśmy już chyba wszystko. I teraz jeszcze potrzebujemy troszkę. O, tutaj jeszcze nam brakuje, no ale to nic, zaraz przyniesiemy. Skończymy tutaj górną część. Okej, to nie miało być tutaj. Ale to nic, zaraz ci zniszczę. Z tego co ja wiem, to się chyba szybciej kilofem niszczyło niż siekierką, bo to jakoś tak było. Okej, na razie sobie to poukładam. I lecimy dorobić nam jeszcze więcej. Raczej nie dorobimy, bo nie posiadam już drewna. No ale to nic. Zrobię chwilowe Z W. Za ten czas przyniosę sobie coś do picia, zrobię drewno. No to yy, zaraz się widzimy. A więc witajcie z powrotem. Jak widzicie, już mam trochę e, drewna, trzydzieści cztery, więc całkiem sporo będzie desek z tego. Już tutaj las, jak widzicie, jest lekko wykarczowany. E, moje drzewko, z którym mi się tak spodobało, zostało. No okej, teraz wracamy do domku i dalej budujemy. W tym odcinku chciałbym już tak skończyć sobie ten domek, żeby już móc zająć się innymi rzeczami. Tutaj pojawi się także mostek z tej góreczki na tamtą, żeby to jakoś fajnie wyglądało, bo nie chcę też mi się tak biegać. Jestem lekkim leniem, że tak powiem. E, przeróbmy to sobie na deski. No, dosyć sporo mamy. dwanaście, nie wiem, czy nam dwanaście wystarczy, a jeszcze dorobię.
No okej. dwadzieścia cztery mamy już jest całkiem sporo. E, teraz możemy udać się na górę i dokończyć nasz projekt. Projekt X. Nie, no okej. Coś mi się zdaje, że jeszcze będę musiał na dół latać z kilka razy. Chociaż myślę, że już teraz jeszcze jeden raz i już będzie wszystko skończone. Dobra, pośpieszmy się, bo czasu nie ma. Teraz już całkowicie na hardcora po dziesięć sobie dam tutaj deseczek. Powstanie dosyć sporo wtedy raz. Tak, znowu się jąkam. <laughs> Zawsze tak jest podczas nagrania. E, dobrze, teraz już mamy dosyć sporo. Jak nie wystarczy, to już się lekko zdenerwuję. Ale mam nadzieję, że już będzie wszystko ok. Szczerze mówiąc, nigdy nie lubiłem budować jakoś dachów w domkach, żeby jakoś to fajnie wyglądało. No cudownie, jeszcze spadłem. Tak, tylko takie fejle u mnie. Może właśnie dlatego nie lubiłem robić dachów, że zawsze spadałem. Pewnie tak. No okej. Tutaj już jest ładnie ogarnięte. Myślę, że jeszcze tutaj jakoś to musimy zrobić, żeby to wyglądało. Takie coś wystarczy? Chyba tak. Tutaj jeszcze dam pół płytki. No ale dobra, to już później najwyżej zrobię. Tak, jest całkiem spoko moim zdaniem. Tutaj chyba pół, pół płytek nie mogę zrobić, bo... Nie, nie mogę. No to okej, no to chyba tyle będzie w tym odcinku. Zniszczę sobie jeszcze te piękne dyrtowe schody, żeby to jakoś wyglądało. Pokażę wam z dalsza, jak mój domek wygląda. Tak, mieczem niszczę dyrta. Potem jakoś go jeszcze fajniej ozdobimy, bo to na razie jest tylko taka prosty, taki prosty szałas. Ale moim zdaniem nawet dosyć ciekawo wygląda. No to dziękuję wam bardzo za, za to, że chcieliście ze mną przeżyć ten odcinek. Właśnie kończymy tutaj pięknym zachodem słońca. Owca się tutaj pływa jeszcze. No to byłoby na tyle. Siemanko.